Panie kierowco, można na C P N zajechać?
Tak, oczywiście.
No, dziękuję, dziękuję. Co kupujecie?
Wódkę i ogórki.
No, <laughs> ten już wódkę i ogórki.
Co ty kupujesz?
Ja? Ja sobie kupię.
Mówię, że dzisiaj stawiasz, sponsoring jest.
No, jeszcze.
Wczorajsze hot dogi nam wychodzą.
No, nie, nie dość, że kurczę, tego to jeszcze postawić jeszcze.
No zaprasza, nie?
Widzicie?
To trzeba.
No, koledzy byście raz postawili coś.
No to postawię ci wódkę i ogórki.
No, dobra, siemanko wszystkim. Jesteśmy w trasie. Yy, na, do miejsca, gdzie zostawiliśmy sprzęt wczoraj. <clears throat> Za sobą, za mną w sumie wodopój jest dla traktorów, czyli wieziemy paliwko ze sobą, musimy dotankować traktory. Yy, w sumie mój traktor, bo Mateusz już wczoraj pod fajrant sobie zatankował. Jeden, jeden zbiornik sobie tam wlał, przywieźli chłopaki.
Jeszcze trochę mu tam wleję, spokojnie.
Dobra, dobra, tam musimy pierw mojego zatankować, bo ja konkretną robotę robię.
On dużo pije. czterysta to za mało.
Ja konkretną robotę robię, to więc musimy zatankować mojego papcia pierw.
Pozdrów ekipę z Wesołą z Góralic.
No, pozdrowienia dla chłopaków. Dla całej firmy też naszej, nie? No, będą może oglądali. Dobra, my jedziemy. Widzimy się później. Patrzcie, drodzy widzowie, co tu pędzi przed nami. R X ósemka. Ale poszedł. Z tym silnikiem, nie?
Kukur...
Do
Silnikiem do
Tak.
kukurydzy.
kukurydzy, no.
No, a Prespol pojechał.
R X czterysta dziesięć.
Dobra. <laughs> Przy okazji dzisiaj zrobię wam wycieczkę krajoznawczą. Jak już jedziemy, pokażę wam coś ciekawego. No, powiem wam, pierwszy raz takie coś widzę. Zwolnij tu. Tu będzie. Patrzcie, jaką bobry tamę zrobiły. Ale kurde, ale zrobiły tą tamę, patrzcie. Jaka tama elegancka. Nie będę już tam schodził, ale nawet dobrze widać. Podjedź Krzysiu do przodu. Patrzcie, jaka tama. Ty, a tam chyba mają swoje tego siedzisko, nie? Za drzewami. Biuro. Patrzcie, jaka tama. Jak kurczę zatamowały wodę. Dobra, jedziemy dalej. Dziękuję bardzo za zwolnienie ruchu. Patrzcie, a tam legowisko swoje mają, bunkier. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Bardzo, bardzo ciekawe zjawisko. U mnie, u mnie na wiosce, w miasteczku niestety <clears throat> nie są spotykane takie rzeczy. Dlatego chciałem wam to pokazać. Dobra, jedziemy dalej.
Patrzcie tu na szpanera, co ma bajer. Masz to?
No jak?
Poka otworzy się? Poka. No. Pa, otworzył się z pilota. Pokaż ten pilot. Takie bajery mamy.
O, teraz go zamknąłem.
O, teraz się otworzył. I zobacz, czy się otworzył.
I teraz otwieram.
Zobacz, czy się otworzył. Pa, ty, działa to.
A jak?
Widzieliście, drodzy widzowie? Takie rzeczy. Takie rzeczy tylko w firmie Leśniak Agro. <laughs> Dobra, odjeżdżaj tym padłem.
Olej trzeba sprawdzić.
Za co ty tu sprawdzisz, jak tu traktor, chłopie, pod kątem sześćdziesięciu stopni stoi?
Policzę kąt przechyłu i wie.
Ta.
Doda kąt tego, tamtego.
<laughs> Kąt przechyłu doda, chłopie, prędkość wiatru i mu wyjdzie.
Wysokość komina.
No, wysokość komina podzieli przez spalanie. Ciekawe, czy ja też mam takie coś z pilota. Jak, Krzychu, myślisz?
Tak.
Otworzę z pilota?
Daj. Ty, daj kluczyk.
Ty. <laughs> Ciekawe, czy jakaś plama pod nim jest. Nie ma, bo to jest New Holland.
To się sam psuje, sam naprawia.
Ta. To mi tylko z tej kostki hamulcowej cieknie, ale będzie wszystko w porządku. Patrzcie, jakie John Deere stoją, harwestery. No, dzisiaj dzień drugi uprawy. Działamy, będziemy tankowali. Znaczy ja będę tankował traktor, ewentualnie to, co zostanie, to Mateuszowi doleją. Dolejemy i, i ruszamy dalej z robotą. Wczoraj mi pod fajrant, tutaj jeszcze jak zjechałem, trochę olej pociekł, to częsty problem z tym tutaj u nas, ale już to dokręciłem, także będzie, myślę, wszystko cacy. No zobaczymy, wczoraj mi tu nie ciekło. Jechać, jechać. No a my tutaj tankujemy. Będziemy tankowali. Mamy tu jeszcze bańki, dwie dwudziestki z AdBlue. Także zatankujemy. Jeszcze AdBlue, chociaż po jednej bańce.
Codzienna obsługa kabiny wykonana. Odpaliłem właśnie traktor, niech sobie pochodzi chwilę. Ja już mam yy, zatankowanego papcia. Zamknę zbiornik, niech sobie rozgrzeje oleje trochę. Teraz chłopaki sobie tankują. Yy, Mateusz tankuje swojego ciuchlanda. Ty, ale ja widzę, że na tym komputerze pokładowym dokładnie pokazuje, kurczę.
Tak?
Dokładnie pokazuje to, co w zbiorniku się dzieje.
Parę słów o moim agregacie?
Co? Tu nie ma co opowiadać.
Parę słów o moim agregacie. Tak, nie ma co opowiadać.
Ty chodzisz tylko i czuby zmieniasz.
Dzisiaj się może szykuje wymiana dwóch albo trzech czubów.
No.
Z tego względu, że na tych działkach, co uprawiamy, jest bardzo sucho i powstaje tarcie o większej temperaturze. No i niestety elementy robocze szybciej się zużywają.
Ty gdzie nie pojedziesz, to wymieniasz tylko te czuby.
Tak.
Patrz, chłopie, bierz przykład Rzutka, tam chłopie pięćset hektarów bez wymiany czubów.
Mhm.
<laughs> Nie, Krzysztof. Krzysztof coś wie, bo on już pół życia na nim przerobił.
U mnie prędkość zabija czuby. Ja jeżdżę jedenaście po dwanaście na godzinę, a ty dziewięć, bo oszczędzasz tego swojego mamuta.
Dziesięć. Dziesięć, dziesięć jeszcze, przepraszam bardzo. O!
Czekaj.
No i tak to wygląda u nas yy,
Dobra, starczy.
na wyjazdach.
Ciśnij tam, Maciej.
Jest wesoło, jest śmiesznie, to najważniejsze. Nie ma co się stresować. Jedziemy działać dalej. Yy, właśnie jestem w trasie na pole. Tutaj właściciel, najemca jedzie nam mi w sumie pokazać, gdzie są następne pola, bo Mateusz pojechał dokończyć to, co wczoraj nie skończyliśmy. No i chciałbym wam powiedzieć, że mamy deszcz. Zaczęło padać. Na razie taki delikatny, a zarazem gruby deszcz pada, grube krople spadają.
Yy, fajnie, że pada, tylko mam cichą nadzieję, że nam nie przerwie pracy. Chcemy to skończyć, bo jak mocno popada, to no nie zrobimy tego, bo no pola są gliniaste tutaj. Są gliniaste i będzie poślizg. Jest twardo na polu. To zaraz traktor będzie po wierzchu się kopał, ślizgał się, o, ślizgał się będzie i będzie po robocie. A też tutaj <clears throat> blisko nie mamy. Wczoraj się pomyliłem, mówiąc, że tu gdzieś trzydzieści kilometrów mamy. Po... Dzisiaj mierzyliśmy autem, tam wyszło chyba czterdzieści cztery kilometry albo czterdzieści pięć. No to nie jest wcale aż tak blisko. Także mówię, chcemy, chcielibyśmy to dzisiaj skończyć przy sobocie i mieć spokojny weekend, od poniedziałku zająć się czymś innym. No mówię, zobaczymy, jak to wygląda. Na razie nie wygląda, żeby aż tak mocno się zaniosło na deszcz. Tutaj po jakichś habaziach jadę. Mam nadzieję, że przejazd jest w miarę kulturalny, że nie poobrywam lusterek, nie porysuję sprzętu. Tutaj jest troszeczkę wąski, no nie podoba mi się to. Dobra, ja spoko, powoli muszę przejechać. Widzimy się w trakcie pracy. Właśnie zacząłem tutaj uprawiać te pole. Zrobiłem tam hektar dwadzieścia. Ciężkie warunki. Górzyste bardzo pole. Góra jest dosyć długa. Traktor tutaj dzielnie się wspina. Mateusz, tak jak mówiłem, robi tam, kończy tą działkę inną. Znaczy inną, no tą co wczoraj nie skończyliśmy. Tam we dwóch działaliśmy, no już był fajrant. Już zjeżdżaliśmy i tam zostało tam parę hektarów do dokończenia. Mateusz tam kończy. A ja y, przyjechałem tutaj. Tu działkę tutaj mam o powierzchni tam cztery gdzieś i pół hektara. Uprawiam sobie ją. Yy, wyjechaliśmy akurat tam od znajomego z podwórka i zaczęło padać. Zaczęło padać.
Pokropiło, postraszyło. Yy, nie był to ulewny deszcz, nawet... Kurczę, nie przytną tych... O, i się lusterko złożyło. Nie przytną tych gałęzi, kurde. Jest taka udręka z tymi gałęziami. Kurczę, czekajcie, telefon. Dobra, jestem, bo mi kurczę dzwonią te telefony tam, dupę zawracają. Idę te lusterko poprawić. Zobaczymy, czy tu mocno... Nie, nie ma tragedii. To jest właśnie to, kurczę, nie przycinają tych gałęzi i się później tłucze tymi lusterkami po tych gałęziach. Teraz już się maszynę całą obejrzę, jak już jestem na zewnątrz. Czy gdzieś dłuta jakiegoś nie zgubiłem, czy coś. Wydaje się, że jest wszystko w porządku. Jest, kurczę, twardo. Nawet nie wiem, na czym skończyłem. O, o czym wcześniej rozmawialiśmy. Nawet nie, nie wiem, nie pamiętam nawet, o czym skończyłem, na czym. Tak to jest, zadzwonią, rozproszą. I później człowiek zapomina, o czym mówił. Jeżdżę sobie dzisiaj na joysticku, już, już mnie noga boli od tego wciskania pedału przyspieszenia. Kurde, gdzieś mi tu z węża powietrze zaczęło uciekać. O, tutaj pękł. A czemu on tutaj pękł? Ale te węże są dziadowskie. Patrzcie, co się dzieje.
Ale gruby deszcz pada. A ja akurat przystanąłem, bo mi tutaj najemca przyniósł obiadek elegancko. Zaraz sobie rozpakuję. Chciałem na dworzu zjeść, no ale nie dadzą, no bo zaczęło padać. Ale gruby taki deszcz, dzisiaj cały dzień taki, taki deszczyk właśnie pokropuje. O, się z błotników kurzy aż. Cały dzień właśnie pokropuje taki gruby deszcz. Nieulewny, ale gruby taki pada. Tak średnio co godzinę jakoś tam postraszy chwilę, dwie trzy minuty, ale teraz to widzę fajnie pada. Ale nie, nie widać nigdzie chmur takich, żeby, yy, żeby się zaniosło, żeby przerwało nam pracę. Chociaż jak popada, to aż się tak kurzyć mocno nie będzie. Trochę obmyję traktor, chyba że błoto zrobi większe, jak zaraz przestanie padać. Kurczę, ale fajny deszczyk pada. Naprawdę, już dawno takiego deszczu nie było u nas. No, na dworzu nie zjem, bo pada, także biorę sobie szamkę, jem obiadek i działamy dalej.
Idę z walizką. Teraz przez chwilę wam dogram telefonem, bo zwyczajnie Mateuszowi pożyczyłem kamerkę, żeby sobie trochę ponagrywał. I zostałem bez kamerki, można by powiedzieć. Yy, muszę tą łapę wymienić, bo mi tutaj żre już bok. Brzydko to wygląda, nawet nie wiem, czy odkręcę to. Zaraz zobaczę. Mamy już godzinę w pół do siódmej. Zostały nam chyba dwie ostatnie działki, jak się nie mylę. Patrzcie, jak tą łapę zeżarło już. Ale może jeszcze wytrzyma. Także yy, biorę się za robotę. Szybko wymieniam i jedziemy dalej z tematem. Także do zobaczenia. Oczywiście dobra muzyka na trasę musi być. Jeszcze, żeby nie zamulać. Mamy godzinę dwudziestą pięćdziesiąt pięć. Właśnie zakończyliśmy yy, pracę na usługach. Wracamy właśnie z Mateuszem do domu, znaczy do domu, na gospodarstwo. Mamy jeszcze jakieś czterdzieści pięć kilometrów do przejechania, także no jeszcze pracy nie zakończamy, bo dojedziemy, jeszcze musimy się zatankować. To myślę, że dopiero w domu u siebie będę gdzieś w pół do jedenastej najwcześniej.
Yy, także mówię, powoli sobie jedziemy. Yy, mieliśmy, tak jak mówiłem, tam siedemdziesiąt pięć hektarów do zrobienia. Okazało się, że tam było, jak dobrze policzyłem, dziewiętnaście działek. Yy, troszeczkę żeśmy się nakręcili yy, wraz z Mateuszem, ale daliśmy radę, obrobiliśmy to w dwa dni. Na szczęście wszystkie tak pola były w miarę skumulowane. Yy, nie było tych dużo przejazdów, także to było na plus. Wracamy. Powiem wam, że no troszeczkę, no jestem zmęczony już po tylu godzinach pracy, jazdy po tych, po tych polach. Yy, trosz, troszeczkę już jestem zmęczony, ale taka jest praca na roli. Tak to właśnie wygląda w firmach usługowych też. W ogóle w gospodarstwach, które gospodarzą na dużym areale, to właśnie tak wygląda, że jest to praca od zmierzchu do, do znaczy od świtu do zmierzchu, tak? A czasami od zmierzchu do świtu też. Zale, zależy, czy ro, robi się dwadzieścia cztery na dobę, czy nie. Dlatego mówię, no troszeczkę, troszeczkę tam było tej pracy. Cieszy nas to, że zrobiliśmy bardzo dobrą ro- robotę. Następny zadowolony klient. Yy, napędza to do, do działania, jakby nie było. Sami wiecie, jak ktoś robi w firmie usługowej, czy, czy coś podobnego, to, to jak jest klient zadowolony, to aż się chce robić. Yy, chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że dzisiaj dałem kamerkę Mateuszowi, nagrał coś, mówił, że nagrał. Yy, będę w domu, to na pewno materiał przejrzę, może zmontuję osobnego vloga z Genesisa, z T osiem, jak Mateusz uprawiał. Yy, także, także może coś tam będzie. W końcu się przełamał, bo już mówił od dłuższego czasu, daj nagram, daj nagram. Chciałem mu dać kamerkę, ale jeszcze tak nie był gotowy. Ale, ale coś tam dzisiaj w końcu nagrał. Okaże się. Yy, spadł dzisiaj taki krótki, ale ulewny deszczyk. Yy, ale nam na szczęście... O, kamerkę tak ustawię. Ale na szczęście nam nie przerwało to pracy. Yy, troszeczkę tam traktory miały poślizg, jak to na glinie zbitej. Ale daliśmy radę, uprawiliśmy wszystko. Sobota, można by powiedzieć, dobiega już końca. Mamy weekend, jak wrócimy. Dzień odpoczynku, niedzielę. I od poniedziałku dalej ogień w szopie. Yy, będziemy na pewno coś działali. Na pewno w poniedziałek, myślę, chciałbym sobie odmuchać traktor, bo no przed deszczem strasznie się kurzyło.
Mógł troszeczkę szybciej ten deszczyk spaść przed pracą naszą. No ale nic nie poradzimy. Dobrze, że w ogóle tam trochę popadało, także... Także świetnie u nas też właśnie popadało tutaj. Na tam, gdzie znajduje się gospodarstwo i tam, gdzie ja mieszkam, to, to cieszy nas to bardzo. Yy, kolejny zastrzyk wody, zboża dostały. No, a my wracamy, także yy, widzimy się w następnym odcinku. Zachęcam pierwszy raz do subskrypcji i lajkowania, komentowania. Może z tego coś będzie, dlatego mówię. Trzymajcie się, do zobaczyska mordy tymczasem. Salut!